Jakub Latoszewski, organizator, e, można powiedzieć, starogardzkiego biegania. E, dzisiaj macie test Coopera, który nie jest pierwszą imprezą z tego cyklu.
Tak, no nie jest pierwszą imprezą, swoją przygodę z bieganiem e, zaczęliśmy, można powiedzieć, na początku października. Odbył się wtedy pierwszy trening, było dwadzieścia pięć osób. E, treningów jak na razie odbyło się pięć. E, będziemy kontynuować tą akcję, a teraz po, po prostu test Coopera jest takim sprawdzeniem, na jakim poziomie znajdują się, na, e, się nasi uczestnicy. E, na wiosnę będziemy przeprowadzać kolejną edycję, aby zobaczyć, jaki jest progres e, naszych uczestników, którzy przyszli do nas jako amatorzy. Też byli, też przyszli oczywiście za, zawodowcy, ale chcemy po prostu sp- sprawdzić tych amatorów, Przez, dzięki którym naszym treningom e, jak podniosła się ich sprawność fizyczna e, i wydolnościowa.
E, tych miłośników biegania to widać po ulicach, po miejscach Starogardu jest dosyć dużo, ale chyba jeszcze nie wszyscy trafiają tutaj do was.
No, jednak mamy, e, powiem t- tak, pro, problem e, odnośnie reklamy, tak? Musimy, chcemy dojść do każdego. E, łap, łapiemy się wszystkiego, chcemy, aby ludzie przyszli do nas, ale na przykład mamy sytuację, że mam znajomych w szkole, mówię, chodź, przyjdź do nas, pobiegamy razem, będzie fajnie. Ja się nie nadaję. Te treningi są dla każdego. Przychodzą osoby, które nigdy nie biegały w życiu. Pierwszy raz przyszły do nas i, i zaczęły biegać. To jest super, w ogóle fenomen. Yy, mamy nadzieję, że te osoby, które biegają sobie yy, uliczkami, lasami, w końcu jednak się, się zdecydują i, i przyjdą do nas, bo yy, jest szansa po prostu, aby yy, zaistnieć w tym świecie, jeżeli ktoś ma talent, bo treningi przeprowadza pani Lucyna Petka, która jest naprawdę dużej klasy trenerką i wydaje, że mi się, że w tym klubie Filipides mają naprawdę duże szanse, aby zaistnieć.
Dzisiaj miłośnicy biegania zaliczają test Coopera. Na czym ten test polega?
Jest to test na dwanaście minut, jest to test wytrzymałości, sprawdzenia możliwości wytrzymałościowych.
E, Do tego testu specjalnie się trzeba przygotować, żeby go pokonać?
Tak naprawdę my robimy to w ramach naszej akcji Pomorze Biega i chcemy, żeby był to nasz punkt wyjścia, chcemy powtórzyć go na wiosnę. Da nam to jakiś obraz możliwości poszczególnych zawodników. Te możliwości są różne, ale na tyle, na ile każdy potrafi, tak naprawdę można nawet przejść, jeżeli ktoś ma taką potrzebę. To jest taki pierwszy test sprawdzający.
To jest tak podobnie jak w biegu długodystansowym, że trzeba chyba równomiernie te siły rozłożyć.
No, trzeba sobie zdawać sprawę, że dwanaście minut to nie jest tak łatwo pokonać w biegu. Także w zależności od danego zawodnika każdy no już mniej więcej zna, bo biegamy od dwunastego października, więc każdy mniej więcej orientuje się, w jakim tempie powinien biec.
Panowie, już jesteście po teście Coopera, jak się biegło?
No super, na luzie. Spokojnie, bez żadnego wysiłku.
Bardzo dobrze, trochę duży wiatr.
Dla pana, pan Mariuszu, chyba nie był żaden problem przebiec tak, te, ten test pokonać, ten test Coopera.
No nie było tak łatwo, wie pan, bo jak się biega długie biegi, to po prostu no, krótsze się biega trudniej, ale to chodzi o przyjemność, o sprawdzenie się, jest jesień, końcówka sezonu, fajna zabawa i chyba głównie o to chodzi, żeby było nas coraz więcej, bo w tym chyba celu się tu spotykamy przede wszystkim. A test jest tylko sprawdzianem jakiejś tam powiedzmy aktualnej wydolności, zachętą dla wszystkich, którzy powiedzmy chcą spróbować swoich sił i wciągnąć się w bieganie.
Panowie, ile czasu poświęcacie na bieganie?
Dużo. Cały dzień. Nie no, dziennie trzeba liczyć co najmniej półtorej, dwie godziny, nie? Także.
Najpierw praca, a dopiero później przyjemność.
Czyli nie ma problemu, żeby wstać, powiedzmy, rano i ruszyć w trasę.
No z tym jest, wie pan, różnie, ale staramy się dopasować, wiadomo, swój powiedzmy rytm dnia do obowiązków, bo od tego to zależy. Tak jak kolega mówił, kto idzie do pracy, no to pracuje, potem ewentualnie w zależności jakieś obowiązki domowe, a później ten czas trzeba wygospodarować. No i wiadomo, że albo wstaje się wcześniej, albo po prostu trzeba wyjść po pracy, żeby coś tam w miarę systematycznie robić, nie? Bo to jest najważniejsze.
Grzegorz Oler, dyrektor Ogniska Pracy Pozaszkolnej. Dzisiaj nie tak blisko kultury, raczej blisko sportu.
Znaczy, miałem dosyć długą przerwę, jeśli chodzi o kontakt ze sportem. Jednakże gdzieś tam od, od, od dziecka blisko mi było do sportu. E, I, I jakoś niedawno postanowiłem wrócić do biegania i naprawdę bieganie duje, daje dużo radości, dużo przyjemności, kontroli nad własnym ciałem. E, Poza tym tutaj lokalna społeczność, która biega, to są naprawdę wspaniali ludzie, dla których warto przychodzić. No i dla samego siebie. No, radość jest niesamowita, także polecam wszystkim.
E, nie tylko pan sam teraz biega, ale także do tego biegania przekonuje chyba rodzinę.
Tak, przekonuję rodzinę. Co sobotę chodzimy z moją najmłodszą córką Zosią biegać tutaj i, i bardzo sobie chwalimy. Zośka zaczęła biegać i nie może się doczekać w każdą sobotę, żeby przyjść tutaj i pobiegać. I dzisiaj też biegła w teście Coopera. Wytrzymała dwanaście minut biegu pomimo wieku młodego, bo sześcioletniego i, i już się pyta, kiedy jest następna sobota.
Jak już jesteśmy przy tym teście Coopera, to niech pan się pochwali, jaki dystans pan przy...
Jeszcze nie ogłosili wyników. Tak naprawdę nie byłem w stanie zaprzątać sobie głowy liczeniem kółek, tylko raczej walką z własnym oddechem. I mam nadzieję, że tą walkę wygrałem, bo, bo no przybiegłem do końca. Jaki wynik, to się dowiem za chwilę.
E, to zachęcanie do biegania chyba nie jest przypadkowe. Słyszałem, że miałeś do czynienia ze sportem.
No tak, miałem już występ... występowałem w kilku biegach. Oczywiście wszystko amatorsko, tak? E... Zachęcił mnie tutaj o biegnie e, zawodowiec Dawid Kruszewski. E, w szkole cały czas mówił, chodź Kuba pobiegać, chodź będziemy biegać. E, do, doprowadziło się teraz do tego, że ja, że ja organizuję biegi, Dawid, e, Dawid wygrywa, tak? Współpra- współpracujemy razem, jest super. E, I zachęcamy kolejne osoby. No, no widać tutaj biegają osoby, które my, my zachęciliśmy w szkole. Mamy nadzieję, że to będzie się po prostu dalej pogłębiało.
Czyli ja mam propozycję, spróbuj zachęcić wszystkich do biegania, wszystkich starogardzian i proszę do kamery to powiedzieć.
Zapraszam wszystkich serdecznie na treningi co sobotę na Pomorze Biega Starogard Gdański o godzinie dziesiątej na Osirze. No zapraszam wszystkich serdecznie, nie, nieważne czy ktoś biegał, czy nie, czy ma dziesięć lat, czy dwa, czy pięćdziesiąt. Zapraszamy naprawdę wszystkich serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo za rozmowę.